Witam na spotkaniu Kwadrans dla Serca. Może wiele razy się zastanawialiście, a może nie, dlaczego tak tyle jest szumu wokół tego serca. Cywilizacyjnie, gdy popatrzymy, jak wiele mamy zawałów, jak wiele mamy kłopotów, powiedzmy w cudzysłowie kłopotów z tym narządem. No właśnie, ale czy dajemy mu odpowiedni szacunek? Czy dajemy tej przepięknej strukturze, jakim jest mięsień naszego serca, odpowiednie poważanie? I czy w ogóle potrafimy się ze swoim sercem skomunikować? Pamiętajmy, że rozum dzieli się na dwa. Ten, który pochodzi z twojego wnętrza, z twojej głębi, i ten, który jest taki niepokorny, który lubi różnego rodzaju zaczepki. To możemy go nazwać roboczo rozumek i tak go nazywamy w Kościele Naturalnym. I to właśnie ten rozumek nas odciąga od właściwej komunikacji ze swoim sercem. A tutaj na tym spotkaniu przywracamy, przywracamy pamięć, przywracamy wiedzę, przywracamy szansę na zrozumienie samego siebie i na zrozumienie, co tak naprawdę w moim sercu gra. Zatem przyjmij postawę taką, jak lubisz. Możesz siedzieć, możesz leżeć, możesz nawet tańczyć, jeżeli masz chęć odsłuchiwać to podczas tańca. To ty wybierasz sposób na spotkanie ze swoim sercem. Pamiętaj tylko, że gdy jesteśmy przebodźcowani, to właśnie wtedy bierze górę nasz rozumek. A żeby móc skomunikować się ze swoim sercem, potrzebny jest dystans, potrzebna jest pokora i potrzebna je, potrzebna jest przestrzeń ku temu, czyli czas.
Zatem dajmy czas w ciszy. Ciszy, by dotknąć tych subtelności, które są w naszym sercu. Nie zawsze serce chce nam pokazać. Nie zawsze serce chce z nami się porozumieć, ponieważ wielokrotnie, jak długie i szerokie jest nasze życie, dawaliśmy warunki krzywdzące i dlatego nasze serce czasem nie chce dawać znać, że w ogóle jest w naszej klatce piersiowej. Pooddychajmy teraz na początek z uważnością na tyle, na ile potrafisz. Bądź delikatna, bądź delikatny. Nic nie wymuszaj, tylko tak jak teraz potrzebujesz. Bo twoje płuca też często są nadwyrężane, więc dajmy im również szansę na zmianę jakości oddechu. Nie spiesz się. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to może nawet nie zauważysz, jak zmienia się Twój oddech, jak zmienia się układ Twoich mięśni, jak zmienia się twoje, Twoja powięź, jak rozluźniasz ciało. Ale to nie szkodzi, bo gdy będziesz stałym bywalcem, bądź gdy sama wdrożysz w swoje życie uważność i obserwację swojego serca bez wymuszania, to wtedy twoje serce może zechce ciebie obdarzyć swoją miłością i swoją mądrością.
Bo w tym sercu, tym naszym, wydawałoby się niedużym w porównaniu do naszego ciała, zawiera się mądrość. Mądrość, która płynie od duszy człowieka. I to właśnie dusza serca i dusza fizyczności, która się przez nasze serce przejawia, jest w stanie nas nakierować na właściwe podążanie i na właściwą kreację swojego życia i na zmianę swoich dotychczasowych przyzwyczajeń. Możesz zacząć już dziś. Wyszukaj w sobie jakiś schemat, w którym cały czas funkcjonujesz. Poprzyglądaj się jemu i zapytaj, czy możesz inaczej zrealizować zamierzenie, które ten schemacik sobie obrał. Bo może to jest właśnie to obejście, które zrobił rozumek, a nie twoja mądrość. Zatem bądź uważna, uważny na to, co płynie w twoich myślach. Masz prawo wyboru. Masz prawo do podążania za prawami Stwórcy, za prawami etosu, które wiedzą, że należy podążać w kierunku pokojowych rozwiązań, w kierunku bycia szczerą i szczerym ze sobą, w kierunku bycia uczciwą ze sobą i wobec innych. I że jest na to wszystko miejsce we wszechświecie. I że to nie musi boleć. Może być przyjemne i przyjazne. Nawet gdy na początku nam się wydaje, że tak nie jest.
Zaopiekujmy się również duszą rodziny, bo każda dusza chce tutaj się rozwijać. I gdy każdy człowiek, każde zwierzątko, które chcesz, żeby było w twojej rodzinie, albo że jest w rodzinie, czy każda roślinka, bo wszystko, co nas otacza, ma duszę. Czy warto zatem nieść pokój w sercu? Czy zatem warto dać uczciwość? Czy zatem warto dać szczerość do duszy rodziny? Czy zatem warto dać miłość do duszy rodziny, taką, jaką na ten moment rozumiesz? Bo każdy, kto zaglądnie do duszy rodziny, do swojego serca, to jego serce odczyta twoją intencję, odczyta to, co dałeś, co dałaś, a chodzi właśnie o to, by się nauczyć bezwarunkowego dawania, chociażby do duszy rodziny. I będąc w tym dawaniu, w tym odczuwaniu poprzez serce, możemy również w podzięce ofiarować i dać coś naszemu słońcu, bo to ono jest tym warunkiem życia i przejawienia życia na planecie Ziemia. Ono wszystkich stale dokarmia, ono stale daje, nie pyta nas i nie żąda niczego od nas. Jest po prostu największe w naszym układzie słonecznym i jest tym dającym. Ale jak brzmi prawo wszechświata, prawo etosu, pokojowe prawo etosu, pokojowe prawo Stwórcy, że ten, co daje, jest ten silniejszy Daje słabszemu, czyli naszej planecie i innym planetom. A my, skoro tutaj żyjemy, to chociażby z tej racji jesteśmy słabsi. Przyjmujemy, przyjmujemy również bezwarunkowo. I jako ten słabszy, gdy się nasycimy, to oddajmy właśnie większemu. Dajmy szansę poprzez nauczenie się bezwarunkowego dawania może zostać tak jak słońce i świecić innym ludziom spotkanym na swojej drodze przykładem, szacunkiem, pojednaniem, cierpliwością i obdarowaniem tej, tych subtelnych wartości, których nie da się kupić za żadne pieniądze. Życzę wszystkim miłego dnia i uśmiechu. Dziękuję. Mówiła do Was Agnieszka. Pa.